Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będę rysowała dzieci losowych postaci z bajek. Zapraszam! Ten pomysł podsunęła mi Wicka, a zarazem moja koleżanka Julia Bachowska w komentarzach. Pisz więcej takich pomysłów, a teraz już przejdźmy do odcinka. Tutaj są wszystkie dziewczyny, które mogą się wylosować. Vandelopa z Ralph Demolka, Mia z Lego Friends, Smerfetka ze Smurfy, Applejack z My Little Pony, Marta z Marta Mówi, Lilo z Lilo i Stitch, Clawdeen Wolf, Świnka Peppa, Dzwoneczek i Masza. Tutaj są wszyscy chłopacy, jacy mogą się wylosować. Mike Wazowski, Bob z Minionki, Tuptuś z Bambi, Kubuś Puchatek, Simba, Kudłaty, Teodor z Alvin i Wiewiórki, Shrek, Jerry z Tom i Jerry i Fineasz z Fineasz i Ferb. Zrobiłam również taką monetę, jak miała Olsikowa, tylko z jakby literkami, ale troszeczkę mi nie wyszła. Więc już zaczynajmy. Tutaj są chłopaki, a tutaj są dziewczyny. Może najpierw dziewczynę wylosujemy. Jakby tam są same jakby zwierzątka w tym, w dziewczynach i chłopakach. Takie nie ludzie, o to mi chodzi. Dobra, mam jedną osobę. Jest to Clawdeen Wolf i chłopak jej. Oj, coś tu wyleciało. Nie patrzę, nie patrzę. Jej chłopak to będzie Teodor z Alvin i Wiewiórki. A ich dziecko będzie płci żeńskiej. Jak Teodor i Clawdeen Wolf mogliby się poznać? Wymyśliłam to tak, że Teodor, Szymon i Alvin mogliby zrobić koncert w Straszyceum. Teodor poznałby tam piękną wilkołaczkę Clawdeen Wolf i byliby oni parą. Jakby dorośli, pobrali się, no i by urodziła im się piękna córeczka. Jak widzicie na rysunku, córka Clawdeen Wolf i Teodora jest przedstawiona jako nastolatka.
Teraz porozmawiamy o podobieństwach. Podobieństwa do, do mamy. Oczywiście oczy, talia, no i nogi i włosy. Podobieństwa do taty, bluza, a zarazem sukienka zielona, taką jaką miał Teodor, ten pyszczek, y, oczywiście kolor skóry i uszy. Więc znowu losujemy. Najpierw dziewczynę. No dobrze. A więc... O, Wandelopa z Ralph Demolka. Bardzo się cieszę. Lubię ją. I teraz um, chłopak jej. Bob z Minionki. I będą mieli dziewczynkę. Jak Wandelopa i Bob mogliby się poznać? Już wam mówię. Bob i inne minionki szukali nowego władcy lub władczyni. E, natknęli się na automat z grami. E, niestety, bądź stety, automat ich wciągnął, no i znaleźli się w grze, w której była Wandelopa. Bob i inne minionki przyszli na arenę, w której ścigała się Wandelopa z innymi postaciami. Od pierwszego wejrzenia Bob zakochał się w niej. Potem ożenili się i urodziła im się córeczka.
Teraz porozmawiamy o podobieństwach. Podobieństwa do Boba. Ym, sukienka, a zarazem szelki, takie jak widzicie, jakie miały minionki, buty, e, oczywiście kolor skóry, no i e, różne kolory oczu. A podobieństwa do mamy to takie kropeczki na włosach, czarne włosy, gumka, oczywiście jakby kształt oczu i kształt twarzy i skarpetki. Losujemy kolejne osoby. Mam nadzieję, że to teraz będzie Applejack. Bardzo bym chciała, naprawdę, bardzo. Zresztą już to mówiłam przy poprzednim losowaniu. No, tą karteczkę. Applejack! Jej! Ej, super, nie? Super się wylosowało, że mówiłam. A... No dobra, może, może ta karteczka? Będzie to Fineasz z Fineasza i Ferba. I tak, będą oni mieli chłopca. Jak Ferb i Applejack mogliby się poznać? Jak wiecie, Ferb i Fineasz robią różne eksperymenty. Kiedyś zrobili maszynę, która pozwala na przedostanie się z jednego świata do drugiego. Fineasz chciał przetestować tą maszynę, więc Ferb wybrał dla niego świat kucyków. Niestety po pewnym czasie maszyna się zepsuła i Ferb nie mógł przewrócić Fineasza na swój świat. Fineasz wędrował i wędrował, widział różne domy, ale Po pewnym czasie zauważył farmę, na której był piękny kucyk z długimi, pięknymi żółtymi włosami i trzema jabłuszkami na zadzie. Poznali się, pokochali, pobrali, a potem urodził się piękny synek. Podobieństwa. Podobieństwa do mamy, oczywiście trzy jabłuszka, kolor skóry, oczywiście konik, podobieństwa do taty, oczywiście kolor włosów i oczy. Teraz rysujemy kolejną parę. Jak widzicie, jest inne tło, bo przyjechałam do babci i dogrywam właśnie jeszcze kolejne rysunki. Więc e, losujemy. Dobrze, co, ty tu, co my tutaj mamy? O, Mia z Lego Friends! Bardzo się cieszę, bardzo ją lubię. Zresztą jak Vanellope i Applejack też. Dobrze, może ta karteczka? Kubuś Puchatek. Będą mieli dziewczynkę. A więc jak mogli się poznać Kubuś Puchatek i Mija? Więc kiedyś wyprodukowano nowe klocki Lego z Lego Friends i z Kubusiem Puchatkiem i jego przyjaciółmi. Na początku Mija i Kubuś Puchatek zbytnio się nie lubili, ale po pewnym czasie bardzo zaczęli się lubić. Zaczęli się spotykać, więc po pewnym czasie urodziła im się córeczka, która bardzo lubiła miód. Podobieństwa. Podobieństwa do mamy. Spódniczka, buty, kolor skóry, piegi, rzęsy i włosy. Podobieństwa do taty, czerwona bluzeczka i zamiłowanie do miodu. A więc to jest już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Koniecznie napiszcie w komentarzu, który rysunek się Wam najbardziej spodobał i który rysunek był najbardziej podobny. Napiszcie również, czy chcielibyście drugą część. Zasubskrybujcie jeszcze mój kanał i dajcie lajka. A więc pa pa, do następnego odcinka!